Postanowiliśmy z posłem Markiem Chmielewskim, że przywieziemy tutaj na nasz teren do Kłodzka, Ząbkowic i Dzierżoniowa dyrektora Narodowego Instytutu Wolności, który dysponuje środkami budżetowymi na to, by wspierać działalność organizacji pozarządowych, tych szeroko pojętych. Mówimy o kołach gospodyń wiejskich, o organizacjach pacjenckich, czy nawet ochotniczych straży pożarnych. Nie wszyscy wiedzą, nie wszyscy potrafią sięgać po inne środki niż tylko na przykład te, które znajdują się w zasięgu gminy, starostwa bądź województwa. To są bardzo łatwe wnioski, tych pieniędzy jest sporo, tych programów jest dużo i kolejna dobra wiadomość, w roku 2026 tych środków na małe moce społeczności będzie dużo więcej niż w tym roku. Więc te warsztaty posłużą organizacjom pozarządowym, żeby umiejętnie po nie sięgać i żeby te środki dostawać.
Trzeba sobie powiedzieć jedno, że w państwie działa zawsze aparat państwowy, administracja, ale zawsze ten sektor NGO-sów jest tym, który uzupełnia wszystkie te miejsca, w których państwo może działać wolniej, czy może nie docierać. Dlatego od samego początku powiedzieliśmy, że będziemy wzmacniali obywateli, ich aktywność, ale żeby wzmacniać aktywność, trzeba dać również możliwości finansowania. Stąd zaprosiliśmy jednego z najlepszych ekspertów, człowieka, który od kilkunastu lat pracował z NGO-sami, na różnych stanowiskach zresztą, a dzisiaj pełni funkcję dyrektora Narodowego Instytutu Wolności. Pan Michał Braun jest naprawdę chodzącą encyklopedią, posiadający niesamowitą wiedzę i wyczucie, w jakim kierunku powinniśmy zmierzać.
Tych organizacji pozarządowych mamy coraz więcej, one są coraz lepiej wyedukowane, coraz lepiej pozyskują środki z różnych źródeł. Także myślę, że takie spotkanie na pewno im pomoże, otworzy pewne horyzonty i pokaże, jak można akurat z tego źródła, czyli z Narodowego Instytutu Wolności, pozyskiwać środki. Nawet jeżeli nie pozyskają, to jest kolejna wiedza, kolejne informacje, które na pewno pogłębią ich wiedzę. I to też jest ważne, żeby się edukować cały czas, żeby rozszerzać te horyzonty i żeby szukać tych różnych możliwości. Myślę, że dzisiaj o wielu takich możliwościach organizacje pozarządowe z terenu powiatu dzierżoniowskiego się dowiedzą.
Narodowy Instytut Wolności jest rządową agencją, która dysponuje środkami na rozwój społeczeństwa obywatelskiego. Organizujemy szereg konkursów dla organizacji pozarządowych, zarówno tych małych, lokalnych, jak i tych bardziej doświadczonych, zaawansowanych. Ale zależy nam na tym, żeby jak najwięcej organizacji odważyło się i aplikowało nasze środki, dlatego że dzisiaj procedury są możliwe uproszczone, nie mamy żadnych praktycznie załączników, podpisów, rzeczy, których często organizacje najbardziej się boją, więc ten system jest łatwy, dostępny, a środki rządowe dla organizacji pozarządowych powinny trafiać tam, gdzie są najbardziej potrzebne, a nie tam, gdzie ktoś Ma najlepszy, nie wiem, sposób napisania wniosku. Musimy pamiętać o tych organizacjach, które po prostu potrzebują tych środków i tych miejscowościach, do których często te środki do tej pory w dużej ilości nie docierały.
To jest tak ważny element funkcjonowania samorządu, że bardzo liczę na to, że faktycznie dowiemy się o tych nowych źródłach, nowych możliwościach pozyskania środków. Do tej pory gro tych działań organizacji jest finansowane z budżetów samorządowych, więc na pewno każdy pieniądz, który wzmocniłby te nasze budżety, a przede wszystkim wzmocnił budżety organizacji pozarządowych, na pewno będzie wykorzystany w Dzierżoniowie, w naszym regionie bardzo pożytecznie i bardzo dobrze.